Dzień dobry, witam. Witam, witam i o zdrowie pytam. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak sen i jedzenie może wpływać na Twoje stany psychiczne. Robiłem odrębny film na ten temat już dawno temu, natomiast zauważyłem, zwłaszcza teraz podczas naszego wyzwania, jakie to mamy teraz wyzwanie, Wielki Post Polska, zauważyłem, że wiele osób niestety ma bardzo mocne połączenie pomiędzy jedzeniem i to, w jaki sposób jadła, czy w jaki sposób się nie odżywiała do tej pory i w jakim stanie psychicznym się znajduje. Dlatego pomyślałem, że to będzie bardzo ważne spotkanie, szczególnie dla tych osób, które z nami teraz poszczą. Pościmy przez 7 dni, nie przyjmujemy świadomie posiłków po to, aby oczyścić swoje ciało, oczyścić też swój umysł. Dlatego wieczorem spotykamy się o 20, aby mentalnie oczyścić nasze programy. Dzisiaj filar piąty w projekcie Odmładzanie na surowo, tutaj w tym miejscu, po to, żebym mógł się podzielić z Tobą informacjami, które być może poprawią Twój stan psychiczny. Także w jaki sposób jedzenie i sen lub jego brak wpływa na nasz stan psychiczny, czyli w jaki sposób, jak jedzenie wpływa na Twoje nastroje, lęki i depresje. Myślę, że warto zacząć od tego, że największym problemem jest to, że nigdy nie powinniśmy leczyć objawów naszych stanów lękowych czy depresji lekami, czy w bezpośredni sposób. Każde farmakologiczne podejście do problemu może sprawić, że niestety ten eksperyment może wręcz pogorszyć stan danego pacjenta. Tak naprawdę leczenie czy wprowadzanie jakiejkolwiek substancji chemicznych do naszego organizmu, czy innych eksperymentów medycznych jest po prostu niezrozumieniem bardzo często, co jest przyczyną tego stanu. Wywiad, który przeprowadza lekarz, tak naprawdę, ten kwestionariusz, po wypełnieniu którego nawet dziecko mogłoby mieć stwierdzoną depresję, to jest tylko haczyk z przynętą, aby złapać nas na lekomanię. I myślę, że to jest największy problem. Dlatego tego problemu tak łatwo nie da się rozwiązać. Ten problem jakby istnieje, widnieje. Coraz więcej osób jest w różnych stanach lękowych, psychicznych, depresyjnych, a tak naprawdę nie ma dla nich rozwiązania, ponieważ system nie jest zainteresowany rozwiązaniem, system jest zainteresowany tym, jak sprzedać więcej leków. Jeśli masz depresję, oni mają masę leków, aby podtrzymać cię w stanie, który ci określili, w którym myślisz, że się znajdujesz i myślisz, że masz depresję. Mają też stertę leków na różnego rodzaju lęki, na różnego rodzaju zachowania, które określają jako psychiczne. I celem nie jest uleczenie, ale utrzymanie objawów pod kontrolą.
Jeśli to się nie zmieni, to możemy sprowadzić bardzo dużo nieszczęścia na wielu ludzi. Ja poruszałem ten temat w zeszłym roku, to jest bardzo trudny temat, chciałbym w niego nie wchodzić, ale muszę go przy okazji tego spotkania tutaj poruszyć. Zbyt wiele osób odebrało sobie życie w zeszłym roku, ponieważ nie widziało szansy, ponieważ niewłaściwie zostało zdiagnozowane lub w ogóle nie zostało zdiagnozowane. Myślały, że nie poradzą sobie z tym życiem i niestety musiały odejść. Prawdopodobnie, czego naprawdę nie chcę, może być jeszcze więcej w tym roku. Ponieważ w tym roku wiele zmian, które nastąpi, zwłaszcza gospodarczych, może doprowadzić do tego, że wiele osób straci po prostu pracę. I będzie myślało, że jest w ciężkim stanie psychicznym czy w jakiejś depresji, a tak naprawdę może się okazać, że ta praca i ten tam powód, który sobie wymyślają, że jest powodem tego ich stanu zdrowia, to nie jest właściwy powód. To nie jest właściwy. To jest tylko taki dodatkowy element, który doszedł w tym momencie do ich życia. Bo jeśli dobrze się nad tym zastanowić, to większość osób po prostu nie ma depresji, nie ma lęków, ma pewne programy, panikuje, ma pewne wzorce, których nauczyło się przez całe życie i nie zna innych zachowań. Z tego, co udało mi się zorientować i to, co udało mi się ustalić na podstawie wiedzy naukowej, ale również obserwacji osób, które się z nami kontaktują, pierwszym i najważniejszym problemem, z jakim mierzy się ludzkość, to jest niedożywienie. Ponieważ pewne składniki odżywcze są w tak małych ilościach w tym momencie dostępne w pokarmach, że jeśli ich nie wprowadzamy, omijamy je w sklepie lub ich w ogóle nie kupujemy, to te inne pokarmy, które są przemysłową produkcją jakichś tworów, które mają smakować, które są zapakowane cukrem i innymi składnikami wypełniającymi, one nie zapewniają nam składników odżywczych. I to jest największy problem. Większość osób nie ma depresji, jest po prostu niedożywiona. I to bym postawił jako pierwszy element, który warto by było zacząć badać, zacząć się nad tym zastanawiać. Ty wcale nie musisz pójść do lekarza, żeby to stwierdzić. Ja ci podam kilka przykładów, które pokażą ci, których witamin może ci brakować i po wprowadzeniu których na przykład może zmienić się twoje życie. Witamin i minerałów. Zacznę oczywiście od potasu, mojego ulubionego pierwiastka. Potasu potrzebujemy bardzo dużo. Potas jest niezbędnym składnikiem odżywczym naszego życia. Natomiast na niego praktycznie nie zwracamy uwagi. Zwracamy wtedy, kiedy jest go za dużo w naszej krwi. Co jest totalnym absurdem, ponieważ kiedy jest go za dużo, to nie jest problem tego, że spożyliśmy za dużo potasu, tylko to jest problem naszych nerek, które nie pracują poprawnie i potas się po prostu wylewa do krwi. Ponieważ 98% potasu powinno znajdować się w komórkach, a nie pływać w naszej krwi.
Natomiast komórki, pomimo tego, że będzie wynik wysoki potasu, i tak będą niedożywione potasem. A potas uspokaja system nerwowy. Kiedy nie ma potasu, to nie ma spokoju. Ile tego potasu trzeba? Dzisiaj określa się to mniej więcej na 10 kubków dziennie różnego rodzaju warzyw liściastych. Ile zjadasz warzyw liściastych dziennie? Może nie masz takiej możliwości, żeby je jeść. My zachęcamy do tego, żeby na przykład pić je w formie soków, żeby wprowadzać je w formie soków i wtedy jest łatwiej. Można zjadać awokado, można wyciskać sobie soki. W bananach jest 300 mg potasu. Można zjeść 30 bananów w ciągu dnia. Żartuję oczywiście, nie jedzcie tyle bananów, bo to jest mit, że banany mają najwięcej potasu albo że pomidory mają najwięcej potasu. To nieprawda. One mają jakieś tam składniki potasu, ale wcale nie najwięcej. Ja wkleję pod spodem albo tutaj na YouTubie oddzielny filmik, żeby pokazać Ci, w jakich pokarmach jest najwięcej potasu. I przede wszystkim potas uspokaja układ nerwowy. Po drugie, jest niezbędny do tego, żeby pompowały pompki w naszym ciele, żeby na przykład serce, które jest najważniejszą pompką w naszym ciele, która niezależnie od tego, co się dzieje w naszym ciele, gdzie tego potasu potrzeba, dostanie ten potas na pierwszym miejscu jako numero uno, najważniejszy element w naszym ciele. Jeśli nie będzie wystarczająco potasu, to serce nie będzie pracować poprawnie. Będzie kołatanie, będzie kłucie, będzie arytmia, będą problemy związane z nadciśnieniem. Jeśli nie pojawi się potas w wystarczającej liczbie, czyli 5000 mg dziennie w Twoim organizmie, to nie masz szansy wyjścia ze stanów stresowych, lękowych. Drugi element to są witaminy z grupy B. Witaminy z grupy B, które są wypłukiwane, w zasadzie używane w momencie, kiedy jesteśmy zestresowani. One są używane przez nasz organizm w momencie, kiedy jest stres. A że stres się pojawił i wcale nie chce odpuścić, cały czas chce być z nami, to tych witamin z grupy B teraz potrzebujemy bardzo dużo. Natomiast co? My w zasadzie nie zwracamy na nie uwagi. Większość osób nie rozumie czegoś takiego, że trzeba uzupełniać sobie witaminy z grupy B. Myśli sobie, że jak pójdzie do apteki i kupi sobie kompleks witamin z grupy B, to już ma sprawę załatwioną. I znowu wpada w lekomanię, znowu wpada w ten proces, który jest dla nich przygotowany przez establishment, przez farmację, która tylko czeka na to, żeby taki pacjent się pojawił i kupił od nich bezwartościowe, bezużyteczne kapsułki. Jeśli chodzisz i kupujesz kapsułki, uzupełniasz sobie czy to potas, czy to witaminy z grupy B, kupując je w aptece, robisz sobie krzywdę.
Kiedy brakuje witamin z grupy B, brak uspokojenia. Może się pojawić taki syndrom niespokojnych nóg. Wystarczy przez 2, 3, może 4 dni zjeść 2, 3 czubate łyżki płatków drożdżowych nieaktywnych. Dołączyć do tego może jedno awokado dziennie. I syndrom minie, ponieważ uzupełnisz witaminy z grupy B w swoim organizmie. Bo ty nie masz depresji, ty nie masz stanów lękowych. Tobie brakuje składników odżywczych. Następne to będzie wapń i magnez. Są to minerały, które rozluźniają nasz organizm. To są minerały, które są potrzebne do tego, żebyśmy byli zrelaksowani. Ale nie w tabletkach. Nie wapń w tabletkach czy magnez w tabletkach. To się w ogóle nie przyswaja. To jest kamień. To tak jakby pójść i polizać kredę gdzieś tam. Wapń będziesz sobie dostarczać. Albo mleko. Mleko nie zawiera żadnego wapnia, który jest przyswajalny dla ciebie. Ale system ci to wmówił. Wystarczy, że powiedział ci to przez ostatnie 20 lat, pij mleko, będziesz wielki i ty myślisz, że tak będzie. To, że krowa ma w swoim mleku wapń, który jest dla cielaka, wcale nie oznacza, że płyn, który trafia do ciebie do sklepu, ma wapń, który jest ci potrzebny do życia. A jeśli jest napisane na opakowaniu, że tam jest, to na pewno został dodany w formie kamiennej, nieprzyswajalnej. Warzywa. Warzywa zawierają wapń w bioprzyswajalnej formie. Warzywa. Coś, co większość niestety odrzuciła. Pomyślała, że to jest niepotrzebne. Jedliśmy przez tysiące lat, pomyśleliśmy teraz, że to jest niepotrzebne. Następne to będzie kwasy omega-3. Niezbędne kwasy tłuszczowe, które są szalenie ważne, jeśli chodzi o nasz umysł, jeśli chodzi o nasz mózg. Ale też nie z ryb. Kwasy omega-3 z ryb są napakowane rtęcią, są napakowane trującymi substancjami, które pływają w naszych oceanach, które wchłaniane są przez ryby, a później wyciągane z ich wątroby, dorsza na przykład, kwasy i sprzedawane w kapsułkach. To jest jedna wielka ściema. Olej lniany. To, co piły nasze babcie. To, co było wyciskane jako jeden z podstawowych olejów w naszej historii, to jest coś, czego potrzebujemy. Olej lniany, który możesz wycisnąć samemu w domu, pomoże ci uzupełnić kwasy omega-3, ale tak naprawdę wszystkie nasiona. Wiele składników odżywczych, które jest w nasionach i w pestkach, odżywi twój mózg. To jest ekstremalnie ważne. No i jod. Jod, który wspiera tarczycę. Jeśli tarczyca będzie miała wsparcie, to nie będzie spadków energii, bo tarczyca będzie miała wystarczająco budulca do tego, żeby budować swoje hormony. Ona jest Jod jest ekstremalnie ważny. Ale jeszcze warto dzisiaj to podkreślić, bo jod jest również ważny, jeśli jednym z nie najważniejszych składników, jeśli chodzi o naszą ciążę. Jeśli jesteś w ciąży, jeśli będzie brakowało ci jodu, to rozwój mózgu twojego dziecka może być spowolniony. Może niekoniecznie rozwijać się tak, jakbyś chciała. Dlatego warto wprowadzić sobie jod jako pierwiastek. Jod możemy też zdobyć w pokarmie, natomiast jod jest pierwiastkiem, który ulatnia się w powietrzu. I tu mamy problem. Aby go zdobyć i aby go używać, potrzebujemy go dostarczyć sobie w formie płynnej. Poszukaj jodu, dostarcz go do swojego organizmu. Praktycznie każde warzywa i owoce są dla nas korzystne. Dadzą nam odżywienie, dadzą nam składniki odżywcze, których po prostu nam brakuje. To nie jest depresja, to jest brak składników odżywczych. Na drugim miejscu warto wymienić problem z cukrem. Drugi najważniejszy i największy problem, jeśli chodzi o ludzkość. Problem z cukrem, z rozchwianym cukrem. Jeśli nie masz cukru na poziomie 100, no to masz problem. Jeśli ten cukier idzie do góry, no to będzie problem z zaćmieniem umysłu. Będą problemy z pamięcią. A spróbuj się zrelaksować, kiedy zapominasz, kiedy cię to denerwuje, że nie jesteś w stanie się skupić. Jeśli będzie poniżej, jeśli cukier będzie spadał, bo to będzie stan rozchwianej insuliny z rozchwianego cukru w twoim organizmie, to pojawi się ADHD, pojawi się irytacja, taki wściekłość taka, szukanie czegoś, szukanie, żeby komuś przywalić albo coś zjeść. Rozchwiany cukier. Większość dorosłej populacji ma z tym problem. A dlaczego ma z tym problem? Ponieważ je węglowodany w za dużych ilościach. Ponieważ do każdego posiłku ma węglowodany. Czy to będzie chleb, czy to będą ziemniaki, czy to będą makarony. Głównie wpychane to jest w nasz organizm. Ja wczoraj stałem w kolejce w Lidlu, kupując seler za pewną parą. Po 50, myślę, że koło 60. I na ich wózku, to co oni mieli, co podjeżdżało do kasy, to było przerażenie z mojej strony. Oni mieli chleb biały, bułki, ciastka, makarony, jakieś ciasteczka. Wszystko, co powstaje z mąki. Oni nie mieli nic do jedzenia. Wydali chyba ze 40 euro, zapakowali dwie siaty jedzenia i nic do domu do jedzenia nie zabrali. Zabrali węglowodany i masę cukru, która spowoduje irytację, która spowoduje stany depresyjne w ich organizmie. Oni nie będą mieli depresji czy lęków. Oni będą uzależnieni od cukru.
Na trzecim miejscu warto wymienić hormony, bo to hormony bardzo często też wpływają na nasz stan psychiczny. No i jeden z najważniejszych to serotonina. Jeśli mamy problem z serotoniną, rozchwianą serotoniną i zaczną nas leczyć, a leki działają w ten sposób, że ten element, ten ostatni kawałeczek serotoniny, który mamy w swoim organizmie, wykorzystują, przemielają go jakby w naszym organizmie, oszukując nas, że jest serotonina. I mają problem, mamy problem z tym, że nas wiecznie leczą. Nie ma wyjścia z leków. Twój lekarz nie ma procesu, nie ma przygotowanego procesu dla ciebie na wyjście z twoich leków. On nie jest tym zainteresowany. System medyczny nie jest zainteresowany, żebyś ty zmniejszyła dawkę leków. Najważniejsze, żeby wprowadzić jak najwięcej. Drugi to kortyzol, który również bierze udział w tej całej lękowo-stresowej sytuacji, którego w zeszłym roku wytworzyliśmy najwięcej chyba w całej historii świata. Bo co to będzie, co to będzie, co to będzie? Nic nie będzie, jeśli będziesz dbać o siebie. Za wysoki kortyzol pojawi się zamartwianie, pojawi się znowu irytacja, stany lękowe, ponieważ kortyzol pobudza nas do działania, do ucieczki przed niebezpieczeństwem. Jeśli nie zadbamy o kortyzol, który omawiałem już wielokrotnie, to będziemy mieli problem. Nie z depresją, ale z rozchwianym kortyzolem. Albo PMS. Problem. Kiedy problem związany ze twoim stresem jest w pewnym dniu czy w pewnych dniach w miesiącu. Zwracam się tutaj oczywiście do kobiet, naszych ukochanych. Jeśli wtedy pojawia się irytacja, jeśli pojawia się problem, to warto zadbać o jajniki. Warto je wspomóc. Obejrzyj filmy na naszym kanale, co można zrobić dla swoich jajników. Tarczyca również. Hormony tarczycy są niezbędne do tego, żebyśmy funkcjonowali poprawnie i żeby chciało nam się żyć. Jeśli będą rozchwiane, to będziemy mieli problem. Hormony tarczycy to jod, to oczyszczenie wątroby, to zadbanie o nadnercza, to zadbanie o jajniki. No i oczywiście sen. To wszystko spina sen. Wiele osób nie ma po prostu depresji, ale jest wyczerpana, ponieważ nie śpi tak, jak powinna spać. Nie wycisza się wieczorem przed snem. Ogląda wiadomości, ile to przypadków, ile to tamtego i tak dalej. Non stop te same pierdoły. Pierdoły po prostu. Non stop to samo. Są schwyceni przez szpony narracji stresogennej.
Nie ma przygotowania do snu. Nie ma odpoczynku, nie ma relaksu wieczorem, poczytania fajnej książki, przygaszenia świateł, przygotowania swojego organizmu do snu. Nie ma pójścia spać o 22. 22, ponieważ o 22:30 zaczyna się naprawianie naszego organizmu. Jeśli robisz to raz w tygodniu, nie pójdziesz o 22:30 spać, to jeszcze nic się nie stanie. Ale niektórzy chodzą spać o pierwszej, drugiej, trzeciej nad ranem przez ostatnie 15 lat swojego życia. Myślą, że tak jest okej. Wyczerpani rano, zmęczeni. Bardzo często wskakują na leki. A oni są po prostu niewyspani, bo nie mają naturalnego procesu uzdrawiania swojego organizmu, który mógłby się zadziać w ich ciele, jeśli by tylko poszli spać w odpowiednim momencie i w odpowiedni sposób. Też mamy filmy na ten temat oddzielne. Dlatego widzę osoby bardzo często pojawiające się tutaj w naszym projekcie, pytające się niestety o stany depresyjne i lękowe, nie mają żadnej depresji, ani żadnych lęków. Tylko nikt im nie powiedział, o co trzeba zadbać. Po pierwsze jedzenie, po drugie cukier, po trzecie hormony, po czwarte sen. Jak te elementy wyeliminujesz, to znaczy zadbasz o nie i powiesz, o, dbam o to wszystko i dalej masz depresję, no to wtedy potrzebujesz specjalisty. Być może ci pomoże. Ale jeśli te cztery są niezałatwione, a ty idziesz w pierwszej kolejności do specjalisty, bo tak cię nauczył system, no to nigdy nie wyjdziesz z problemu. Nie dasz rady. Leki nie są po to, żeby cię wyleczyć. One są tylko po to, aby utrzymywać w ryzach twoje objawy. To, że czujesz się po nich lepiej, to tylko oznaka, że się nie wyleczysz, bo cały czas będziesz szukać drogi do nich, żeby czuć się lepiej. Ja życzę ci tego, żebyś opanował swój stres, zwłaszcza teraz, kiedy przeprowadzasz razem z nami głodówkę. Bo nie jesteś głodny. Podczas postu nie jesteśmy głodni. Podczas postu uruchamiają się stany psychiczne w naszym organizmie. Dlatego zobacz i zadaj sobie pytanie. Skąd pochodzi ten głód? On nie pochodzi z żołądka, on nie pochodzi z tego daj mi jeść. Z zupełnie innego miejsca. I to, co Regina Bukowska mówiła, zadaj sobie pytanie, i po co ci to? Po co mi to? Po co mi to? Do czego mi jest to potrzebne? Może lepiej żyć w życiu, które jest pełne radości, przyjemności, takiej czystości umysłu, realizowania swoich celów i marzeń.
Zacznij swoją drogę do zdrowia. Im szybciej, tym lepiej. Znajdź pod spodem filmy, które Ci pokażą, co zrobić na samym początku. Może zakup naszą książkę, tam jest wszystko opisane w pigułce. I zapraszam Cię do subskrybentów naszego kanału, gdzie dowiesz się, jak pozbyć się różnego rodzaju objawów. Bez leczenia farmakologicznego, które nigdy nie prowadzi do wyleczenia, tylko do utrzymywania pacjenta w formie klienta. To tyle na dzisiaj. Trzymaj się cieplutko, widzimy się wieczorem o 20:00. Mam nadzieję, że z Jackiem Stachurskim. Trzymaj się, cześć.